No, Audi A3 8L, test. Test czujników i sygnałów. No kręć, lewy tył.
No, kręcę.
Czekaj, na razie Bogdan kręci lewy tył, no. Nie ma sygnału. Zero.
Zero.
Czujnik nie daje, no i dlatego mamy twardy błąd. A teraz Jarek, kręć, prawy przód. Front right. No. No. No jest. Dobra.
Teraz ja.
Dobra, no lewy, no posprawdzajmy. Lewy przód.
Lewy przód.
No.
No.
Kręcisz?
No.
Pojawił się, ale coś. Dobra, zależy jak szybko kręcisz. Jest, dobra. No teraz mamy. Dobra, jeszcze raz prawy tył. No. Dobra. Dobra, no tylko ten lewy tył nie działa w każdym razie, także no.
No i dlatego ABS-u nie ma.
No.